Ja rymów nie dobieram, ja głosek nie składam, tak wszystko napisałem, jak tu do was gadam. Tymi słowami wieszcza zapraszamy na program artystyczny przygotowany przez uczniów naszej szkoły dla uczczenia 150. rocznicy śmierci Adama Mickiewicza.
W dzieciństwie czułem wstręt do pisania. Uczono nas wtedy kreślić litery na deszczówce, na której te arabeski robiły mi wrażenie wnętrzności zgniecionego pająka. A do pająków zawsze żywiłem szczególny odrazy. Matka mi raz powiedziała.
Akurat sobie, gdyż wielkim panem sekretarz dla ciebie ma chałturę. A ponieważ jesteś ubogim szlachcicem, musisz sam sobie umieć dać radę.
Słowa matki głęboko zapadły w me serce. Uczciwie wziąłem się do pracy i przez kolejne lata pogłębiałem swą wiedzę w powiatowej szkole w Nowogródku, by później kontynuować naukę na Uniwersytecie Wileńskim. Mimo ogromnej miłości do kraju ojczystego, nie dane mi było w nim pozostać. Los rzucał mnie w różne części świata, w którym z tęsknoty za ojczyzną i najbliższymi tworzyłem swe utwory. W grudniu 1820 roku w Kownie napisałem utwór, który zaraz przesłałem przyjaciołom do Wilna. Była nim Oda do młodości.
Bez serc, bez ducha, to szkielety bludy. Młodości dodaj mi skrzydła, niech nad martwym zlecą światem w rajską dziedzinę ułudy. Kiedy zapał tworzy cudy, nowości potrząsa wiatrem i oblekła w nadziei złote malowidła. Niechaj kogo wiek zamroczy, chyląc ku ziemi podarowane czoło. Takie widzisz świata koło, jakie tępymi zakreśla oczy. Młodości ty nad poziomy wylatuj, a okiem słońca ludzkości całe ogromne przeniknij z końca do końca.
Stój, stój, hardy młokosie, pomnę, co ojciec rzekł stary, słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obłudy boję, niż zmienne ufam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały?
Chwalicie mą tabakę, mości dobrodzieje. Popatrzcie, co się wewnątrz tabakierki dzieje. Przypatrzcie się tej groźnej postawie, zgadnijcie czyja. Wielki to człowiek cesarz, ale nie Moskali. Ich carowie tabaki nigdy nie bierali. Gdy cesarz Napoleon w potyczce zażywa, raz po raz to znak pewny, że bitwę wygrywa. Na przykład pod Austerlitz. Francuzi tam stali z armatami, a na nich biegła ćma Moskali. Cesarz patrzył i milczał. Co Francuzi strzelą, to Moskale pułkami jak trawa się ścielą. Pułk za pułkiem spałował i spadał z kulbaki. Co pułk spadnie, to cesarz zażyje tabaki. Aż w końcu Aleksander ze swoim braciszkiem Konstantym i z niemieckim cesarzem Franciszkiem w nogi z pola, więc cesarz widząc, że po walce, spojrzał na nich, zaśmiał się i otrząsnął palcem. Otóż jeśli kto z panów coś się tu przytomni, będzie w wojsku cesarza, niech to sobie wspomni. Moskwa nie, babska rzecz narzekać, a żydowska rzecz ręce założywszy czekać, nim kto w karczmę zajedzie i do drzwi zapuka, pobić Moskalów z Napoleonem nie sztuka. Już ci on Szwabom skórę trzy razy wymucił. Brzydkie prusactwo zdeptał Anglików i wyrzucił het za morze. Moskalom zapewne wygodzi, ale co stąd wyniknie, wie sam dobrodziej?